Panie Ministrze, Panie Marszałku, Panowie Ministrowie, Ekscelencje, Szanowni Państwo, pozostaje mi podziękować za ten piękny akt upamiętnienia, tym upamiętnienia mojego brata, mojej bratowej, ludzi, którzy zginęli, ludzi, którzy byli w drodze do Katynia, miejsca szczególnego w polskiej historii, w drodze, która miała swój cel. Tym celem było oddanie hołdu pomordowanym. Było także, tutaj mówię szczególnie o mojej świętej pamięci bracie, powiedzenie prawdy o tym, co zdarzyło się w Katyniu i powiedzenie prawdy o tym, że stosunki między narodami można budować na prawdzie, a kłamstwo narody skłóca, prowadzi do nienawiści, do złości. Te słowa z ust mojego świętej pamięci brata nigdy nie padły, ale z całą pewnością są to słowa aktualne. Musimy dążyć do prawdy, bo bez niej nie będziemy w stanie odbudować ani właściwych stosunków wewnętrznych w naszej dziś niestety bardzo podzielonej ojczyźnie, ani nie będziemy w stanie we właściwy sposób ułożyć naszych stosunków z sąsiadami, w tym z wielkim sąsiadem ze wschodu. To powinno być naszym celem, ale powtarzam, najpierw prawda, a dopiero później to wszystko, co może z niej wynikać. Każdy inny fundament budowy relacji wewnątrz narodu, wewnątrz państwa i na zewnątrz to fundament, który się długo nie ostoi. To ten ewangeliczny piasek, który przy pierwszym deszczu doprowadzi do zawalenia się domu. Musimy budować na skale. Tą skałą jest prawda i cieszę się, że w tym właśnie miejscu jakiś element tej prawdy został w ten sposób ukazany. Wierzę, że to jeden z wielu kroków, które między innymi dzisiaj miały miejsce ku temu, by Polska, by nasz naród, nasze państwo powróciły do tego fundamentu, powróciły do normalności, by sprawa katastrofy smoleńskiej została wyjaśniona, a ci wszyscy, którzy zasługują na to, by ich upamiętnić, by ich uczcić, zostali upamiętnieni i uczczeni. Jeszcze raz dziękuję, panie ministrze, z całego serca.
Bardzo dziękuję panu premierowi.